Świętej pamięci profesor Bogusław Wolniewicz, dla wielu autorytet, dla mnie również, który mówił wiele pięknych rzeczy, który zgodnie z zasadami logiki wykładał wielu, w jaki sposób powinno się myśleć, co powinno się uważać o wielu rzeczach, na przykład o tym, kim jest Polak, czym jest polski naród, i pięknie zobrazował to na podstawie tego, kto powinien, a kto nie powinien reprezentować nas jako naród, grając w piłkę nożną w polskiej kadrze narodowej.
W naszej drużynie występuje Murzyn. Jakiś pan Bebe się nazywa, a Bebe czy jakoś się nazywa, jakieś tak się nazywa. Nie mam nic przeciwko panu Bebe. Natomiast nie pojmuję, jak w reprezentacji narodowej Polski może występować, no, nie Polak. Już nie mówię, że także to każdy widzi, że to nie jest Polak, ale w ogóle nie Polak. Co to jest za nie Polak? Wynajęli Murzyna, żeby im strzelał bramki. No, to jest sport? I to ma wyzwalać uczucia narodowe? Niech pan się Boga boi, panie Krzysztofie.